Dzień dobry kochane, witam w przeglądzie z Pepco. Rozsiądźcie się wygodnie, a ja pokażę Wam, jakie nowości pojawiły się na półkach sklepowych. Życzę Wam miłego oglądania. Ten organizer na ścianę prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że idealnie nada się do wnętrz w stylu boho. Zapłacicie za niego trzydzieści złotych i jak widzicie, ma on takie przegrody zapinane na rzep. Ale rzecz, która bardzo mnie w Pepco zaskoczyła, to te lampy, które obecnie są najmodniejsze. Co prawda kosztują osiemdziesiąt złotych za sztukę, więc jak na Pepco jest to stosunkowo dużo. Natomiast wiem, że w niektórych sklepach są one jeszcze droższe. Koniecznie dajcie znać, jak one Wam się podobają i czy już kiedyś coś podobnego widziałyście. W najnowszej kolekcji Pepco znajdziemy bardzo dużo dodatków w kolorze beżowym, ale również znajdziemy kolor niebieski. Dodatkowo jest dużo rzeczy w kształcie muszelki i jestem bardzo ciekawa, co o tym sądzicie, jak ta kolekcja Wam się podoba. Ja nie ukrywam, że te dodatki przypadły mi do gustu, natomiast bardziej kojarzą mi się z latem niż z wiosną. Czekam na jakieś pastelowe kolory, czekam na jakieś wiosenne akcenty i mam nadzieję, że one już niedługo zawitają w Pepco.
Ten organizer na biżuterię przyda się każdej z nas, tylko same spójrzcie, jak fajnie wygląda. Jest w beżowym kolorze i zapłacicie za niego dwadzieścia pięć złotych. Jest to idealna opcja na podróż, jeżeli chcecie zorganizować sobie całą biżuterię i mieć wszystko w jednym miejscu. Serdecznie Wam polecam taką szkatułkę. Ta świeca wygląda naprawdę bardzo oryginalnie, kosztuje dwanaście złotych. Dajcie znać, jak Wam się podoba.
Nowości zawitały również na dziale z podkładkami. Znajdziecie takie cudowne podkładki w kolorze pudrowego różu oraz w kolorze szarym za dziesięć złotych, ale również jest nowość dla fanek złota. Są to podkładki, które kosztują tylko pięć złotych za sztukę. W moim poprzednim przeglądzie z Pepco pokazywałam Wam nowe firanki oraz zasłony, ale jak widać ten sklep lubi nas zaskakiwać, ponieważ pojawiły się nowe egzemplarze. Ta poduszka bardzo przypadła mi do gustu, uwielbiam beżowe dodatki i zapłacicie za nią czterdzieści złotych. A tymczasem, kochane, to wszystko w dzisiejszym filmiku. Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach, jak ten asortyment Wam się podoba. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!